Witam kolejnego miastowego śmiertelnika w mojej szamańskiej chacie. Zero zdjęć, zero zdjęć. Co to miało znaczyć? Nie widziałeś tabliczki przed moją szamańską chatą? Zakaz fotografowania. To jest sakralne, święte miejsce i nie można robić żadnych fotografii. Jak chciałeś sobie porobić zdjątka dla swojej rodzinki, to trzeba było pojechać do jakiejś miejscowości turystycznej, a nie w sam środek dżungli do plemiennej społeczności. Więc pozwól, że teraz usunę wszystkie zdjęcia, które wykonałeś tutaj. To jest święta ziemia, tutaj się nie robi zdjęć. Chyba że za pewną opłatą. Nie wiem, 100 złotych. Okej, spoko. No to możesz robić zdjęcia, okej. Proszę. Tak, mi są potrzebne pieniądze, ponieważ wiesz, czasem przyjeżdżam do waszej cywilizacji i robię sobie zakupy, no. Ciężko wyżyć, że z samego polowania i zbierania owoców. Czasem mam ochotę sobie kupić coś innego, wiesz, o co chodzi. Więc po co tutaj przyszedłeś? Specjalizuję się w wielu rzeczach. Mogę przeprowadzić cię przez podróż astralną. Mogę uleczyć cię z różnych chorób. Mogę przepowiedzieć twoją przyszłość. Mogę dać ci odpowiedzi na różne fundamentalne pytania na temat życia. Chcesz, żebym przepowiedział twoją przyszłość? Fantastycznie. Lecz zanim to zrobię, przy pomocy tych oto kart rozpalę kadzidło. Okej. Okej. Zapaliłem kadzidło. Jak to co robię? Nie, nie przyzywam żadnych duchów. Po prostu śmierdzisz. Nie czujesz tego? Strasznie walisz, okropnie cuchniesz. Nikt ci tego nie powiedział? Musimy odgonić ten smrodek, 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 ty mój śmiercioszku. Ja rozumiem, to jest dżungla amazońska, jest dosyć gorąco. No ale trzeba było się odpowiednio ubrać. Masz na sobie pełno warstw ubrań. Spójrz na mnie. Ja mam jedynie narzutę na sobie, przepaskę na fiuta. Tak? A ty jak wyglądasz? Ubrałeś się od stóp do głów, od stóp do głów. Piękny zapach. Kadzidła. Dobra, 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 dobra. Odganiamy, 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 odganiamy. Odganiamy złe zapachy, złe zapachy. Okej.
K, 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 K. Okej. Uff, dobra, dam to tutaj. Dobrze. Przechodzimy do czytania z kart. Mhm. Nie umiem tasować, wiem o tym. Ale za to potrafię wiele innych rzeczy, tak. Jestem szamanem, ja posiadam niezwykłe zdolności. Mhm. Potrafię nawet leczyć z chorób. Mhm. Zarówno z tych fizycznych, jak i tych psychicznych. Mhm. Mogę ci pomóc, bo widzę, że jesteś chory psychicznie. Widzę to w twoich oczach. Masz w sobie wiele takiej negatywnej energii. Aha. Mhm. Tak, tak. Nie, ja chory psychicznie? Nie, nie, nie. Ja jestem normalny. Aha. Wiem, że może wyglądam ci na lekko obłąkanego, ale po prostu jestem oświecony i wiem rzeczy, o których normalne osoby nie wiedzą. Mhm. Swoją drogą, ja nie lubię mówić o tym, że ludzie są chorzy. Bardziej bym powiedział, że są zaburzeni duchowo. Mhm. Wszelkie zaburzenia, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, pojawiają się z powodu braku pełnej integracji duszy i ciała. Mhm. Karty zostały potasowane, więc ułożymy je teraz w trzech rzędach i pokażą nam one przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, ponieważ jeśli chcemy zobaczyć twoje przyszłe losy, to wpierw muszę mieć wgląd w całe twoje życie. Przeszłość, teraźniejszość. Więc zaczynamy od przeszłości. Jedna karta, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Okej. Zobaczmy, co my tu mamy. Oj, widzę, że twoja przeszłość była niezwykle mroczna. Widzę, że nie układało ci się w życiu miłosnym. Co chwilę masz nową partnerkę po prostu. Co chwilę ktoś nowy. Co chwilę masz kogoś nowego. Częściej niż Apple ma nowe premiery iPhone'ów. Mhm. I to wszystkie one cię rzucają. Mhm. Każda ciebie odrzuca po jakimś miesiącu związku. W sumie nie wiem, czy to dlatego, że jesteś chory psychicznie i śmierdzisz, czy dlatego, że wisi nad tobą jakaś klątwa. Może masz jakichś wrogów, zastanów się, bo można na kogoś rzucić czar przeklęty, który sprawia, że twoje życie miłosne się nie układa. Czar antymiłości. Takie coś istnieje, ale mogę to odgonić od ciebie za jedyne 500 zł. Mhm. A, widzę, że w szkole sobie też nigdy nie radziłeś. Miałeś dyslekcję, dyskalkulię, dysgrafię, dys wszystko. Mhm, byłeś słabym uczniem, rodzice cię nie kochali. Mhm.
Bili cię za złe oceny. Kolegów także nie miałeś, nikt się nie chciał z tobą bawić. Więc życie towarzyskie, życie miłosne, wszystko zawsze leżało. Zobaczmy, jak to się prezentuje w teraźniejszości. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj, widzę, że w teraźniejszości wcale nie jest lepiej. Pracujesz obecnie w sklepie spożywczym, który nazywa się Biedronka. Mhm. Ja znam te wasze wszystkie sklepy. Ech, ja czasem bywam w cywilizacji, jak to już mówiłem. Okej. Widzę, widzę. Tak, pracujesz ze średnią krajową. Mhm. Pracujesz na kasie, ale czasem pracujesz także jako konserwator powierzchni płaskich. Twoją ambicją jest zostanie kierownikiem Biedronki, a marzysz o zostaniu dyrektorem całej sieci Biedronka. Mhm, wysokie marzenia. Mhm. Wszystkim ludziom mówisz, że jesteś biznesmenem. No, nie do końca prawda, ale coś w tym jest, bo także masz kontakt z pieniędzmi, więc <laughs> takie półkłamstwo. Mhm. Dobrze, teraz przyjrzyjmy się twojej przyszłości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A więc przyszłość. Nie widzę nic. Pierwszy raz zdarza mi się taka sytuacja, że nie widzę czyjejś przyszłości. Po prostu czarna dziura, nic. Jesteś taki żałosny. Jesteś kurwa zerem. Nie masz żadnej przyszłości. Przykro mi. Ale nie martw się. Mogę nałożyć na ciebie czar przyciągania pieniędzy, przyciągania miłości, rozwijania kariery. Mhm. Tak, wezmę to kadzidło, które używałem do oddalania twojego strasznego smrodu. W sumie dalej trochę śmierdzisz. I teraz odgonię od ciebie negatywną energię. Wszystkie niesnaski, niepowodzenia, wszystko od ciebie odgonię, odgonię, odgonię. Mhm. Tak. Będziesz dyrektorem sieci Biedronka. Będziesz mieć jedną kobietę na całe życie, która będzie cię kochać. Mhm. Będziesz przyciągać wszystkie kobiety i każda będzie chciała być z tobą. Mhm. Tak. Twoja kariera się rozwinie. Pewność siebie będzie od ciebie biła. Wszyscy będą ci zazdrościć.
Tak, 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 tak. Czujesz to? Czujesz, jak pozytywna energia. Czujesz, jak sukces już do ciebie przychodzi, tak? Zmień swoje nastawienie. Możesz osiągnąć naprawdę wiele, naprawdę wiele. Tak. Okej, a teraz 1000 złotych, proszę. No 1000 złotych. Za całe usługi. Nie masz? Okej. W takim razie konfiskuję aparat. Może się przydać. A teraz spadła z mojej szamańskiej chaty. Nara, nara, nara.